Siemaneczko wszystkim, obczajamy. Dawno mnie tu nie było. Patrzcie, nowa jakaś taka zawieszka na walizkę. Tam jakieś bałagany. Ulala, klocki Lego mogą być. Proszę Państwa, patrzcie, ile tu towaru. Tu coś zostało wyprute. Wow, tam są chyba jakieś filmy. Patrzcie, jakieś filmy albo gry tu mamy. Co tu się dzieje? Kurde, zielone to mogą być gry. Nie, to jest chyba bajka, słuchajcie. To będą bajki, tak. Chyba bajki, ja się nawet, kurczę, nie znam. Pararara. Sunday, Sunday, tararara. Takie bajeczki, słuchajcie, same bajeczki. Nic tu nie ma ciekawszego, może i to ciekawe, ale ja się nie znam. Tu coś jest. Myślałem, że to jeszcze Star Wars, Star Warsy zawsze, zawsze w cenie, jak to się mówi. O, tu jakaś... Co to jest w ogóle? Jakaś konsola nieznana typu. Czajamy dalej. Tu dla dzieciaka, o, kostka prawie Rubika. Jakaś tutaj inna. Kuku, może są klocki, patrzcie, są. Słuchajcie, patrzcie, Marvela. Marvela, jakieś klocki są. I to pełne, czy to jest oryginalne? No myślę, że nie mamy co się zastanawiać. Wezmę tu, odłożę. Kurczę, muszę coś z tym światłem... Ale że mówię se, muszę coś z tym światłem zrobić, żebym tak zrobił, że zgasiłem. Same zabaweczki, pierdółeczki. Tu jakiś ring. Patrzcie, a, bo tu się ludki chyba stawia i one walczą. Coś mi się, kurczę, kręci. O, Lego jest. Patrzcie. Ale to wszystko są, kurde, bajki chyba, nie? Nie wiem, weźcie. Nie PG, nie wiem. Kurczę, tu mamo, zobaczcie, jaka dziecięca kolekcja poleciała, ale nie wiem, ja już DVD to niekoniecznie, powiem wam. Jak gdyby reflektuje. Nawet drona znalazłem, słuchaj ta. Ludziska, patrzcie jaki dron. Uhuhu. Matko Boska, będzie latane. Będzie latane, tu jakiś helikopter, ale helikopter już jest po przejściach. To wszystko DVD są, ale ja myślałem, może jakieś... Czy to dziecko nic nie grało? Tu mamy SpongeBoba. SpongeBoba, same baje takie, elegancja. Dwa kaski, słuchajcie. Nie są jakieś styrane, a ludziska wyrzuciły. Lecimy dalej. Co my tu mamy? O matko. Drony atakują. Ice Ventura, nie wiem, dajcie znaka, czy tu jest jakiś pieniądz w tym. Ja nie jestem pewien, raczej nie wiem, co to jest. Tam coś jest. Nie, jakiś... Słuchajcie, nie wiem. Na weselisko kobieta się szykowała. O, pozytywka, ale może być fajna jazda. Kurczę, nie, to jest pozytywka? Co to jest? Nie wiem, tak mi się wydawało. Powiem wam coś innego. O, następne bajki. Ale tego jest aż szkoda, nie? Że wyrzucili. Kurczę. Coś tam zaczęło ryczeć. Następne, patrzcie. Lego, wszystko wywalili, cholera. Smerfy nawet są, ale jazda. Ale jazda tego, kurczę, jakby to były giery na jakąś nawet starą konsolę. To by było parę złotych, a tak to powiem wam, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy to jest chodliwe o ilości tego. Czajcie temat, co tu się wyrabia. No grubo poszli. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Matko, co to w ogóle jest? Patrzcie. Samochód taki wrzucili. Tu jest kierownica. Ja pierdzielę, następne kaski. To już było grzebane. Nie? Co my tu mamy? Wow! Patrzcie, jaki helikopter wielki. I tu jest sterowanie jego. Ja pierdzielę. Ciekawe, czy to jest do niego. Buzard jakiś, czy on się nazywa Buzard? Buzard, słuchajcie, patrzcie, jaki helikopter, ale będzie popłoch na dzielni. No nie. Niezła jazda, co? Chyba wezmę kask, żeby sobie przywiązać. Ja pierdzielę z tym samochodem. Audi quattro, powiem wam, wrzuci.
Ostro tutaj widzę, jest ktoś jakiś kable wypluł. Tutaj z helem chyba jest. Zobaczymy, czy coś jest. Pusta już. Dalej giery, słuchaj ta? Nie. Ocean Eleven. To jest fajny film. A ten? Nie znam. Jakaś Biblia rodzinna, powiem wam, no nie. Słaby temat. Nie chciałbym, żeby moje jakieś takie rzeczy ktoś wyrzucił. CD, a to co to? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. 50 DVD, czyli to. Patrzę, ale patrzcie, są Ula boska, patrzcie, jakie skorupy. Tu jakaś misa nie jest ubita. Zaraz zawijamy. Nowy kubek jest, słuchaj to. Ale co tu się dzieje? Patrzcie. Zobaczcie, jakie kryształy wlatują. Taka misa. Słuchajcie, kobieciny. Patrzcie, taki duperelek, to jest duperelek na szafę. Ale mnie te kielichy kręcą. One są metalowe, o ludzie. Zobaczcie, jakie one są, kurcze, rzeźbione. Ludziska, no że biorę, biorę. Ale dam, ale będzie gul dla sąsiadów. Tu coś nowego jest. Nie wiem, co to jest. To jakiś taki, ale też. Powiem wam, no może wezmę. Wygląda dosyć luksusowo. To jest drewniane w ogóle? Jakieś plastikowe. Plastikowe badziewie. Zaraz się zajmę tymi skorupami, żebym się tak, powiem wam, niezbyt spodziewał, że tu się taki towar zakręci. Tu jakieś serduszko. Kurczę, patrzcie, może jakiś, słuchaj, ta laptop może tu być, ulala, ulala, ciotka Zielińska. Co my tu mamy? Raczej to jest tylko cover, ale nowy. Powiem wam, może się nim zainteresuję, ale muszę jakąś torbę zaraz wyciągnąć. Co tu się dzieje? Patrzcie, tu to w ogóle jakaś droniarnia latająca wszędzie. Znowu jakiś dron. Kurczę, czy ja wezmę kompletny?
Cholera, chyba jakieś lumpy się tam kręcą na dzielnicy. Trzeba będzie się, coś mi się wydaje, pomalutku pakować. Kurczę, przykryję. Fajne tu pudełko, porwane. Porwane to padaka. Weźcie, dajcie znać, czy te bajki, czy coś tu jakiś, może być z tego pieniądz, to ja wezmę torbę świni Pepe, ludziska, i wezmę temat tutaj delikatnie przykryję, kurde. Tam jest jeszcze jakiś pieniądz. To już będzie, to będzie, słuchajcie, wszystko od tych dronów. Czajcie temat, nie? Klocki, ale nie, to nie są. To nie są Lego. Cicho, tu w ogóle w tym nie patrzyłem, co jest. Co tutaj? Tutaj jest świeży towar. Kurde, ludzie, patrzcie, tam coś mieni się na dole jest. Ja pierdzielę, przecież ja tam się nie dostanę. Ja to sobie ktoś jakoś naszykował jakąś strawę. Dwa kartofle i dwa wina, no. Siedziało, siedziało. Siedziało, jakaś imprezka się kręciła. Dobra, bierzemy świnię Pepe. Też, słuchajcie, skorupy i zawijamy temat, bo się robi dosyć ciepło tutaj, gorąco, ja wam powiem. Zobaczymy tu w szklanych, czy nie mamy tylko butelki. A tu? To słuchajcie, jest pusto. Patrzcie, tu ktoś się jak gdyby już... Wow, myślałem, że normalnie komuś laptop wypadł. Słuchajcie, i że mam dzisiaj po prostu mega szczęście. To jakieś badziewie, dobra. Ja się, proszę Państwa, pakuję. Muszę się z Wami rozłączyć tymczasem. Pokażę Wam później, co tam się udało upędzlować. No, robimy przegląd. Proszę Państwa, bo Wy wszystkiego nie widzieliście na filmie. Ja Wam tutaj przedstawię. No tu był ten helikopter. Szczerze powiem, no miało być, słuchaj, ta ludziska latane, miało być pięknie latane, ale w świetle dziennym, no to trochę popelina, powiem Wam, trochę popelina. Nie wiem, czy to się da ruszyć, o co chodzi. Ogólnie na razie jeszcze nie miałem czasu. No zawalony jestem, zawalony jestem robotą. No to taki helikopterek. Ciekawe, ale podejrzewam, że szalona, szalona cena tego nie jest jakaś tam. Dobra, odkładamy na bok. Co my mamy tu następne? Spokojnie, spokojnie, wszyscy się doczekają. Słuchajcie, dziewczyny, porcelana jest. Jest porcelana. Patrzcie, nie miałem tego. Nie miałem na kwiaty, no jak to się nazywa? Kurczę. No na kwiaty. Ludzie, Słuchajcie, niezłe mam już loty. Dzbanek na kwiaty. Ludzie, jak się nazywa dzbanek na kwiaty? Słuchajcie, mam stare takie te tulipany. Zaraz zrobimy prezentację. Żal mi je było wyrzucić, bo szczerze dostałem. Ja do takiego kubka, wiecie, na soki wziąłem to, wpieprzyłem. Ogólnie też powiem wam, mi się podoba w tym. No ale zobaczymy, jak to będzie. Nie, nie dzbanek, Jezus. Patrzcie, jak to by było w tym. No od razu bardziej luksusowo, słuchajcie. Zdecydowanie. Ale zobaczcie, jaki to ma look taki bogaty, nie? Kurczę mać. Zaraz, szkoda, że te kwiaty takie padło już. Cholera, no to tutaj tak raczej słabiutko to wygląda. No już trzeba będzie wyrzucić. Muszę się rozejrzeć gdzieś za kwiatami. Możliwe, że ktoś mi chce dać. Ogólnie wolę pieniądze, no ale w ostateczności już mogą być nawet te, słuchajcie, kwiaty. Dobra, to mamy tu jeden. Co tutaj jest? No tutaj te Lego. Myślałem, że ono jest kompletne, ale patrzcie, tutaj są tylko takie pierdółki, więc pewnie było parę paczek. Jak ktoś reflektuje, piszcie, wyślę za darmo, czy tam wpadajcie. Dobra, tu mamy taki, chyba jakiś kubek tu będzie, obczajamy. To jest nowa, słuchajcie, pozycja, to jest nowiutkie. O, a tu w środku mamy klej dwuskładnikowy. Uuu. Przyda się, nie mówię, że nie. Tu jakaś gąbeczka, nie jest to, słuchajcie, do tych, nie wiem po co. Do pięt to za bardzo delikatne. Ja mam pięty taki już, nie będę kończył. A, bo to jest, patrzcie w ogóle o co chodzi. Tu chyba się robiło jakieś coś tam. Naklejało się chyba jakieś takie tegesy, majonezy, ale to jest coś, kurczę, chyba niekompletne. No, w mojej sytuacji będzie taki biały. No, nie najgorzej. Nie najgorzej. Możliwe, że ten klej coś tu miało być przecierane. Nie wiem, nie wiem. I wydaje mnie się, że się nie dowiem. Dobra. Lukajcie, jaka patera. To może być luksusowe na sałatkę. Kolor taki, no taka powiem wam, no może nie różowa, taka perła rozmyta majtka. Majtki takie rozmyte, taki perła. Luksusowo, wiadomo, słuchajcie, u mnie nie ma biedy. No tutaj to takie mówię, wezmę na orzeszki, może jakieś takie, nie wiem, truskawki wrzucę, co ludzie przyjdą, słuchajcie, przyjdą ludzie, no Niechętnie, ale trzeba jakoś jednak ugościć. No trzeba z ludźmi żyć, wiecie, o co chodzi. Tu mam takie świece. No nie, nie, nie. Nie są to gromienice jakieś takie, słuchajcie, albo na pomnik. Kurczę, ktoś puka, chyba ktoś przyszedł. Tak się zastanawiam, komornik, no to już po 15 to raczej nie. Ale ładnie pachną. Naprawdę fajnie pachną. Czekamy, aż zadzwoni. Nie dzwoni, to nie wiem. To chyba nie komornik, bo komornik jest bardziej agresywny. Dobra, te świece naprawdę fajnie pachną. Mogę nawet na prezent zostawić. To nie wiem w sumie po co wziąłem. No to jest taki typowy kurzołap. Typowy. Już patrzcie, drugą cenę zrobili. Nikt tego nie chciał wziąć. Och, nie wiem, naprawdę nie wiem mi po co. Chyba że taki kwiat, patrzcie, na stół sobie można położyć. Cholera, ta cena to pewnie nie zejdzie teraz do jasnej. No, słuchajcie, jak już te kwiaty mi zdechną całkiem, to może to na stół położę, nie? No ale to taka trochę popelina, żywy kwiat to jednak żywy kwiat. Tu mamy, patrzcie, jaką skorupę elegancką. Kryształ, słuchajcie, to jest kryształ, dziewczyny. Elegancki, no trzeba by go trochę przemyć, ale no fajna taka. Może nie wiem, no też na sałatkę przejdzie ogólnie, ale może na jakieś cukierki, tylko że ja cholera na diecie jestem. Nie wiem, co bym do tego wrzucił, słuchajcie. To może być fajne miejsce na takie, wiecie, rzeczy. Każdy ma w chałupie, nie wiadomo gdzie pierdyknąć, to można tu wrzucić. O, i to może być tu. Klucze jakieś, wiecie, badziewia domowe. I tu można wrzucać. Ale teraz, o, tutaj taki wziąłem jeszcze badziewie. Do kluczy sobie wziąłem, ja lubię takie pierdoły, bo się klucz nie zgubi chociaż, nie? Ale patrzcie, co jest na końcu. Spokojnie, spokojnie. Luksusowe takie. No to nie są do wina. No do wody też chyba nie za duże. Tak naprawdę nie wiem do czego. To jest metalowe. Takie rzeźbione, patrzcie, jakieś kwiaty, floresy i inne. Wycenili to na jakieś 3 funty, później chyba cena spadła. Ale mnie się to podoba. No, na WD to powiem wam, no nie da rady po prostu, bo 2-3 kielichy i leżę pod stołem, nie ma opcji. A na wino znowu mało, nie wiem. Dajcie znaka, do czego to mogłoby się nadać. No, wygląda to luksusowo, zaraz wam pokażę, wezmę tylko kamerę, odłączę. Takiej to jest wielkości. No na kieliszek naprawdę za duże, ale nie wiem na co.
Kryształ nieźle się mieni, nie? Widać pieniądz, ludziska, widać pieniądz. Dobra, kończę. Sekcja komentarzy jest oczywiście wasza. No to wszystkie skarby. Nie wziąłem tych, kurczę, tych DVD, tych bajek. Dajcie znaka, czy zrobiłem dobrze, czy niedobrze, bo nie wiem. Możliwe, żeby poszły, albo jakby nie poszły, to za darmo dla dzieciaków by się oddało, nie? Mogłem wziąć w sumie. Do jakiegoś, kurczę, dzieciaka by poszły. Tylko kto jeszcze ma DVD? To jest pytanie. Okej. Nie będę się nad tym zastanawiał, bo mi głowa spuchnie. Sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam, do następnego. Elo!